Witajcie kochani. Dziś miał być inny film, film o genetyce. Jednak będzie coś innego. Za to będzie krócej. Słuchajcie, w ostatnim czasie już od ponad 2 miesięcy choroba bardzo mi się daje we znaki i powiem Wam uczciwie, jestem bardzo zmęczona. Jestem zmęczona fizycznie i psychicznie. Fizycznie nie trzeba tłumaczyć. Moje ciało przechodzi samo siebie ostatnio i gdyby nie opiaty, nie byłabym w stanie w ogóle funkcjonować. Nie jest to przyjemne, ale konieczne. Druga rzecz, kochani, jestem zmęczona psychicznie. Nie tylko przez ból. Jestem zmęczona przez wszystko. Przez całą tą walkę. Te 6 lat naprawdę dało mi się we znaki i powiem Wam uczciwie, nie mam już pomysłu, co dalej. Nie mam. A nawet jeśli mam pomysł, to już nie mam siły. Po prostu nie mam siły, słuchajcie. Jestem tak zmęczona, jestem tak wykończona w tej chwili, że już mi się nic nie chce. Kompletnie nic. Nie będę udawać, że jest dobrze, czy że jest inaczej. Kochani, nie jest dobrze i nie będzie dobrze. Jestem zmęczona dosłownie większością tego, co się dzieje wokół mnie i ze mną. Mam dosyć udowadniania na siłę, że jestem chora. Mam dosyć udowadniania na siłę, że tak naprawdę nie wyłudzam ani środków przeciwbólowych, ani pieniędzy, ani nie wiadomo czego. Kochani, mam dość. Co przelało taką czarę goryczy ostatnio ze mną? Fakt, że pokłóciłam się z pewnym panem o podjazd dla niepełnosprawnych. Są osoby, które z podjazdu dla osób niepełnosprawnych robią sobie parking dla rowerów i jeszcze uważają, że skoro ja dam radę przejść obok, to jest w porządku. Kochani, dopóki ja jeszcze się telepię na tych rozkraczonych nogach, ja przejdę obok.
Będę się trzymać drugiej poręczy, ale jak ja będę na wózku, to ja już nie dam rady przejść obok. Zwróciłam panu grzecznie uwagę, to zostałam wyzwana od tych, co się lubią kłócić i pan powiedział, że jeśli mnie to nie pasuje, to mogę wezwać nawet na niego na to. Kochani, mam dosyć ludzkiej głupoty. To mi przelało taką trochę czarę goryczy. Ja już kiedyś mówiłam, że każdy ma swoje granice. Ja w tej chwili po prostu opadły mi skrzydła. Opadły mi skrzydła raz, że tak naprawdę lekarzom nie zależy na leczeniu mnie. Z wyjątkiem jednego czy dwóch, którzy mi pomagają. Ale to jest walka z systemem. Walka, w której ja jestem na pozycji przegranej. Zresztą, żeby walczyć, trzeba mieć siłę. Ja w tej chwili tej siły nie mam. Jestem zmęczona. I prawda jest taka, że z moich marzeń, z moich planów, z mojej głupiej nadziei, że jeszcze się uda coś zrobić, że jeszcze dostanę leczenie, które chociaż pozwoli mi więcej chodzić, nie tylko te 700 metrów. Liczyłam, że uda mi się może jeszcze wrócić do minimalnej normalności. Ale z tego, co widzę, z tego, co się ze mną ostatnio dzieje, jak to się ze mną dzieje. Kochani, ja przegrałam na każdym froncie. Wszystkie moje plany mogę odłożyć już do śmieci. Wszystkie plany związane z leczeniem mogę zostawić pod wielkim znakiem zapytania. Niestety Państwu polskiemu, czyli mojej ojczyźnie, nie zależy na mnie. Jestem zbędnym śmieciem, do którego się dokłada. I takich śmieci jak ja w tym kraju jest więcej. Nie jestem jedyną osobą. Jest wiele osób takich jak ja. Jednak ja już jestem zmęczona, kochani. To, co mogłam zrobić, to zrobiłam. Kto co mógł mi pomóc, to już mi pomogli te osoby, pomogły te osoby. Jedyna rzecz, która mnie do tej pory jeszcze trzymała, to była złość. Słuchajcie, ja jak mam ciężkie sytuacje w życiu, czy odejdzie ktoś bliski, czy stanie się coś nieprzewidywanego, czy będę po operacji, notabene może będę miała kolejną. Prawda jest taka, że mnie wtedy ratuje złość. Wchodzę na wysokie obroty i walczę. Można to nazwać przypływ adrenaliny albo chęci do działania. I to mnie już nieraz w życiu ratowało. Ta złość, ta agresja, ta chęć walki. Nie zrozumcie mnie źle, agresja. Agresja w sensie takim, że byłam gotowa do walki. Teraz widzę u siebie już od pewnego czasu, że straciłam tą iskrę, tą chęć walki, że tak naprawdę jestem już zmęczona. I owszem, będę jeszcze robiła filmiki na tym kanale o tym, co przechodzę, czego nie przechodzę. Ale tak naprawdę Ja dla siebie już nie oczekuję niczego. Nie oczekuję cudu, ludzi, leczenia. Nie oczekuję już niczego. Nie chcę oczekiwać. Nie chcę oczekiwać, dlatego że nie chcę kolejnych rozczarowań. Jestem zmęczona po tych wszystkich proszkach, po tym całym bólu. Kochani, ja od 6 lat żyję w torturach. I to w torturach codziennie. Gdybym była więźniem, to by można było powiedzieć, że łamie się moje prawa człowieka. Ale kiedy to jest choroba i przez 5 lat szuka się rozpoznania, znosi się wszystko. W końcu udaje się dowiedzieć, co to jest. A i tak to znacznie sytuacji nie zmienia. To co ja mogę zrobić? Nic. Kochani, tak jak Wam powiedziałam, nie jestem odosobnionym przypadkiem, ale jestem już zmęczona tą walką z wiatrakami. Jestem zmęczona podejściem lekarzy, z wyjątkiem paru. Z wyjątkiem lekarza, który mnie zdiagnozował, z wyjątkiem psychologa, mojej pani neurolog, która mi kiedyś pomagała i to bardzo w diagnostyce. Ale prawda jest taka, że jeszcze jest jedna pani z MOPS-u i moja przyjaciółka. Jednak co do reszty, NFZ, ZUS, orzecznictwo dla niepełnosprawnych, orzecznictwo o niepełnosprawności. Kochani, większość lekarzy Udowadnia mi na siłę i wmawia mi, co mogę, czego nie mogę, nie mając zielonego pojęcia, co przechodzę. Prawda jest taka, że od dawna chce mi się krzyczeć, wyć i nie w poduszkę, po prostu wyć i krzyczeć. Są momenty, kiedy wychodzę od lekarza i jedyną rzeczą, na którą mam ochotę, to walnąć pięścią w ścianę. Niestety nie mam już na to siły. Od jakiegoś czasu, właśnie od tych 2 miesięcy, tak najbardziej intensywnie. Tak szczerze powiedziawszy, ta choroba od 2 miesięcy daje mi mocniej w kość. Ale prawda jest taka, że te 2 miesiące pokazały mi, jak bardzo jestem zmęczona. Dlatego nie mam już siły walić łbem o ścianę i przekonywać wszystkich, co się ze mną dzieje. Poziom wykształcenia większości lekarzy w tym kraju pozostawia wiele do życzenia. Ja nie mówię, że wszystkich, większości. Poziom empatii urzędników do chorych, naprawdę chorych, jest straszny. Moje ostatnie upokorzenie to było na komisji ZUS-owskiej. Ale wiecie co? Teraz to się wszystko jakoś we mnie zebrało. I uświadomiłam sobie, że jestem po prostu głupia. Głupia. Już Wam nieraz mówiłam, że jestem głupia w pewnych kwestiach. Ale jestem człowiekiem, który przechodzi piekło, które gotuje mu własne państwo. I nie jestem jedyna.
Państwu nie zależy na tym, żeby wyleczyć mnie albo dać mi lepsze leki. Przyczyna? Nie mam antyciał. Przy czym w innym mieście w Polsce bez antyciał można dostać lepsze leczenie. Ja zawsze mam pecha. Wszystko muszę wydzierać pazurami. Ale tym razem nie będę. Nie mam już siły. Zostawiam sprawy takiemu biegowi, jaki przybiorą. Ja już się nie będę kłócić, starać, walczyć. Mówiąc krótko, w dawnej terminologii można powiedzieć, że się poddaję. No, chociaż współczesnej tak samo. Kochani, powiem tak. System, państwo polskie, ZUS, NFZ, orzecznictwo, urzędnicy, mówiąc krótko, zajebali mnie. Gratuluję. Państwo polskie odniosło kolejny gigantyczny sukces na arenie zajebać własnego obywatela. Pomagają chętnie tym, co wyłudzają pieniądze. Politykom, pomagają celebrytom, ale zwykłych ludzi takich jak ja zmusza się do zbiórek albo do samobójstwa. Nie, kochani, ja dzisiaj nie popełnię samobójstwa, nie martwcie się. Nie mam na to jeszcze ochoty. Mam jeszcze parę rzeczy do załatwienia. Ale od dziś już nie będę się użerać. Nie będę się starać, nie będę prosić. Pozwolę, by moje państwo mnie dobiło. Zabija mnie na co dzień, to niech mnie dobije. Są ważniejsze osoby do ratowania. Alkoholicy, narkomani, samobójcy, politycy, ci, którzy mają znajomości i pieniądze. Nie, nie należę do żadnej z tych grup. Dlaczego mówię o alkoholikach, narkomanach i samobójcach?
Kochani, dlatego, że... Wybaczcie, muszę oszczędzać na chusteczkach. Dlatego, że to są ludzie, którzy mają problemy w życiu. Im trzeba pomagać, bo oni piją, bo oni ćpają, bo oni chcą odejść z tego świata. Oni mają problemy. Ludzie tacy jak ja, my nie mamy problemów. Nas się tylko obdziera z godności i udowadnia się nam na siłę, że to my jesteśmy problemem. Więc, kochani, ja już nie mam sił. Nie mam siły na nic. Na walkę, na leczenie, na planowanie. Od dziś praktycznie będę wegetować. I pierwszy raz w życiu jest mi to obojętne. Dziś mogę podziękować mojej ojczyźnie, mojemu państwu, moim politykom, wielu lekarzom, nie wszystkim, ale wielu, za to, że mnie złamało. Za to, że nareszcie zniechęcili mnie do walki o siebie. Za to, że nareszcie pozbawili mnie sił, planów, marzeń. Że pozbawili mnie godności i że potraktowano mnie jako człowieka, który jest poniżej śmiecia.
Śmieć przynajmniej jeszcze można zrecyklingować. Kochani, od dziś się poddaję. Nie wiem, co będzie dalej. Szczerze powiedziawszy, mnie to już nie obchodzi. Im więcej się staram, tym jest gorzej. Więc może czas przestać się starać. Przestać udowadniać. Przestać tłumaczyć. Szczególnie tym tumanom lekarzom, którzy nie wiedzą, co to jest za choroba. Ja jestem tak samo człowiekiem jak każdy inny. Ale dziś mogę podziękować mojemu państwu za to, że nareszcie mnie zniszczyło. Po prostu. Złamało mnie. Człowiek kontra system wygrał system. Ja nie mam już siły. Po prostu nie mam siły. Pa.